Ostatnia niedziela. Na niebie wiszą ciężkie upału całuny. Muzyka dudni siarczystym disco polo. Tancerzom zwisają piwne kałduny. Tańczą bez końca przejęci swą rolą. Tańczą pary, jakby stawką było życie. Zadziorny alkohol kieruje intelektem. Pijak uparcie zdradza swoje tajemnice. Krzyczy przekonany, że mówi szeptem. Entuzjazmu eteryczna atmosfera rodzi ekstazę pijanego kretyna, który wysoko głowę zadziera. Ryczy jak lew, awantury wszczyna. Patriotów gołodupców stary wynalazek. To wielka biblioteka sprośnych dowcipów. Naszych wspólnych pikników obrazek. Śpiewów, życzeń, obelgi krzyków. Zamiast do teatru ponieść mnie nogi, gdzie przyjaciel grał sztukę Szekspira, poniosły na piknik w intelekt ubogi. Tam grałem dzielnie rolę kretyna.